Witam bardzo serdecznie na moim kanale Proste Przepisy dla Urody i Zdrowia, na którym dzielę się z Wami, kochani, przepisami dotyczącymi poprawienia sobie urody oraz zdrowia. Dla tych, którzy mnie nie znają, przedstawię się, mam na imię Danuta i bardzo, bardzo serdecznie zapraszam na mój kanał, na którym znajdziecie wiele przepisów, myślę, że ciekawych. Jeżeli się podobają, zapraszam do polajkowania, zasubskrybowania kanału i życzę miłego oglądania. Zapraszam. Co użyjemy do produkcji tego cudownego żelu kolagenowego? Użyjemy łyżka siemienia lnianego. W moim przypadku jest to złoty len. Wspaniałe właściwości nawilżające ma len. Można, porównywalne jest do botoksu, bo wspaniale naprawdę napina skórę. Następnie zużyjemy skórkę z pomarańczy, ponieważ w samej skórce z pomarańczy jest dużo więcej witaminy C niż w samej pomarańczy. Więc użyjemy, ja tu mam już obraną skórkę, sobie ją porwę na kawałki. Mam taki mały garnuszek, zaleję wodą. Ja tutaj mam już gorącą wodę, dwieście mililitrów wody. I to teraz pogotuję na małym gazie na około pięć minut. Tak sobie mieszając. Udaję się na palnik. Wracamy po gotowaniu. Trochę już przestygło nam. Żel widać, że już zgęstniał. Siemię lniane wspaniale eliminuje takie przebarwienia skóry, nadaje blasku takiego skórze. No oczywiście głęboko ją nawilża, tym samym powoduje usunięcie zmarszczek.
Może nie tyle usunie zaraz nam zmarszczki, na pewno je troszeczkę wygładzi, no i zapobiegnie powstawaniu kolejnych. Także teraz przyda się oczywiście taki pojemniczek po jakimś kremie, także warto sobie zostawiać po różnych kremach, <clears throat> mazidełkach takie opakowanka. No i teraz co? Bierzemy przez sitko, jak najszybciej spróbujemy to przecedzić. Odcedzamy do momentu, aż przestanie już lecieć, bo już wiadomo, do pewnego momentu odcedzimy, potem już niestety, o jeszcze tu jakieś kropeleczki udało się uzyskać. Widać już tą konsystencję żelową. Im bardziej stygnie, tym bardziej się już robi się taki żel, dlatego można sobie już w tej chwili możemy sobie zaaplikować na skórę, czy to rąk, czy na twarz. Taka skóra jest, pięknie się wchłania. Twarz sobie również troszeczkę nawilżę. Cudowne. Dobrze, ale teraz to nie wszystko. Możemy sobie oczywiście takiego żeliku zostawić troszeczkę w jakimś małym pudełeczku. Natomiast ja do tego żelu teraz zrobimy sobie krem. A jeszcze jakaś pestunia się nam tu dostała. Dobrze. Co będzie potrzebne? Teraz będzie potrzebny aloes, żel z aloesu. Jedna łyżeczka żelu z aloesu. Mieszamy. Teraz jeszcze użyjemy gliceryny roślinnej. Biorę na łyżeczkę glicerynę roślinną, łyżeczka. I do tego dodamy jeszcze olejku cytrynowego, cytrynki. Wiadomo, chodzi nam o tą witaminkę C.
Spokojnie możemy dać dziesięć kropli. I dokładnie sobie wymieszamy. I teraz co będziemy teraz potrzebować robić? To już jest taka konsystencja żelu. Więc jeżeli ją sobie roztrzepiemy po prostu o tak. A, cudowny zapach się rozniósł. To mamy już gotowy żel, tak? Taką formę żelu. Jak najbardziej też można sobie ją trzymać w lodówce i używać. Ale jeżeli chcemy sobie z tego zrobić krem, no to by trzeba było to jakoś zblendować, zmiksować. Więc wlewam to do takiego mikserka i zblendujemy to. Blendujemy około jednej, dwóch minut. Cudowny zapach. Teraz bierzemy sobie puste opakowanie po jakimś kremiku i przelewamy do słoiczka. Ja sobie wziąłam taki większy specjalnie, żeby łatwiej aplikować. Zapach jest niesamowity. Wspaniale się zachowuje na skórze. Od razu można powiedzieć, wnika w skórę. O, tutaj takie skaleczenia jakieś mamy, pęknięcia skóry jak najbardziej fajnie zadziała. I zaczynam sobie tutaj fajnie. To możemy swobodnie pod oczy, w okolice oczu, na oczy. Bardzo przyjemny jest naprawdę zapach pomarańczy, cytryny jest niesamowity. Teraz czoło, jeżeli macie jakieś tutaj coś chcemy sobie rozmasować, to jak najbardziej. Czółko sobie wspaniale można nawilżyć, wygładzić. Tak. Teraz oczywiście na, na szyję. Sobie nałożę na szyję. Dekolt.
Też działa tutaj na nasze, na naszą skórę, na podbródek. Możemy go sobie tak delikatnie wklepać. Generalnie nakładając na takie maski różnego typu, żele lub kremy, zawsze wykonujemy ma- masaż szyi, zawsze to, niech to będzie w dół, tak jak tu limfa ruch ma, zgodnie z ruchem limfy, nie naciągając skóry, delikatnie. Ważne, żeby sobie pobudzić tutaj krążenie, mikrokrążenie w skórze. Bardzo ładnie się wklepało, więc można sobie naprawdę o jeszcze dołożyć. Super. Naprawdę bardzo przyjemnie na skórze. No i na rękach. No i na rękach oczywiście tutaj. Jak ładnie się wchłania. Przez chwilę jest widać, że jest wilgotny i po chwili pięknie wnika, także nie ma jakiegoś efektu mocno takiego natłuszczającego, ale odświeżenie jest niesamowite, przyjemne takie uczucie właśnie odświeżenia. Co robi oczywiście witamina C. Cytrynka, pomarańcz, <clears throat> alen wspaniale nawilża skórę. Jest. Skórka jest elastyczna, tak samo i na szyjce. Mając w takim słoiczku, można go sobie zamieszać oczywiście, jeżeli nam się roz... Trzymamy go w lodówce. Myślę, że jak będzie chłodny do aplikacji na skórę, będzie też bardzo przyjemny, jak taki schłodzony. I używamy go. Możemy go nawet dwa razy dziennie, to tak minimum rano i wieczorem. <clears throat> Nawet w ciągu dnia sobie przyjemnie nawilżyć skórę. Rąk, ciała, dekolt. Polecam.